Witam was wszystkich na nowym odcinku na kanale Towarzyskie Gierki. Dzisiaj razem Roblox, dzisiaj razem z Kacprem
Roblox! Siemano kolano! Jestem ja! Jest Szymon! Jest Michał!
i Michał!
Jest nasza pizza! I jest montażysta!
Siema, siema, siema.
Więc zaczynamy, bo nam się nie chce czekać.
Za niecałe 300 czy coś tam. No, zaczynamy, bo nam się... Chłopie, to są trzyosobowe.
Tu jest 3, dobra, nie umiem liczyć.
<laughs> Ja nie mogę, nie umiem biegać.
Chodź tu!
Chodź tu! Było Józef Puzyno.
Nie będziesz mówił, co mam robić!
Więc znowu będzie kanibal!
Jestem niezależną kobietą!
Kanibal! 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 Kanibal!
Kanibal!
Kanibal!
Kanibal!
Kanibal!
Kanibal! Kanibal!
Dobra, wracając.
Le kanibale!
Robimy pizzę i dzisiaj, zamiast dzwoniąc do psów jak ostatnio, pójdziemy do białego vanu. Po cukierki.
By the way, co się robi w tej grze, by the way?
Nie wiem.
Pizzę!
Nie wiem, ja tu tylko przychodzę i jem pizzę, którą zrobiłem.
Montażysta, potrzebna nam ta muzyka z ostatniego filmu.
Ta, ta.
Tu, turu, tu, tu, turu, tu, tu, turu, tu, tu, turu. Dalej nie pamiętam. Dobra, nie śpiewaj, żeby montażysta nie miał problemu.
Okej, pracownik miesiąca. Sokonana!
Hej, koleżanko.
Ej, ej, co?
Jest! XD.
Patrz, mam.
Wiem, że jesteś młodsza ode mnie.
Jest pies.
Wiem, że czego chcesz.
Za tobą jest pies.
Pogadaj się. Wypinaj dupsko.
Nine!
Wiesz, że ciebie słychać, by the way.
Nine!
Końskie zaloty.
O tak.
Ej, to idzie na...
Ej, no nie!
Tam idzie jak sławny mężczyzna.
Trzeba cenzurować! Nine!
Mam to gdzieś.
Cheese!
W
Cheese! The cheese nigger!
poprzednim odcinku też było dużo cenzury.
Oj, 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 wymskło się!
W poprzednim odcinku też było dużo cenzury, więc nie marudź.
Ale...
Kurde, ja się...
Lepiej. Ej, ale ej, Michał, chodź sobie zobaczyć, jak oni mają tu ciepło.
Ty co ty tak blisko jesteś?
W tym piecu.
No, ciepło jak Żydzi.
No Żydzi bardzo lubią ciepełko.
Musiałem... No.
A teraz fun fact. Jak myślicie, kto kontroluje media?
Możesz się uciszyć, bo zaraz dostaniemy, kurde, tego... Nakaz sądowy o wyłączenia konta?
Tak.
Ej, pepperoni nie, bez pepperoni.
Teraz zobaczmy wszystkie
Jeszcze grzyby, jeszcze grzyby, jeszcze grzyby.
amerykańsko-światowe
No znowu ktoś drze mordę w tle.
firmy, które ogłaszają newsy w sieci. Czyli na przykład TV
Dobra, to nie jest kanał aktualnie o Żydów.
Interesują, co kontrolują Żydy.
Możesz sobie pogadać o kotach.
No, o kotach se kotach.
Świat
O kotach se kotach.
Gadaj o kotach!
Ale nie o tych w swojej piwnicy.
Bratek ma kociarnię w piwnicy. Kot kafe w piwnicy. Ej, ej, patrzcie, jaką mamy fajną kuchnię. A w kartonie. Jak w Ameryce.
Jej. Kurde.
Z kartonu wszystko.
<laughs> Ja chciałem dać serową pizzę do kartonu.
Michał, jak oceniasz nasz, no.
Dobra, wróciłem.
Ja podobać cytryny.
Jezus, ile tego? Przecież ktoś za to płaci. Ktoś za to płaci do diabła! A, to nie ja, to mam to gdzieś.
No ale nie my.
No właśnie, <laughs> mam to gdzieś jednak.
Więc elbow.
To właśnie. Ej, bo...
Dobra, teraz pogadajmy o World Trade Center.
Co?
Co się dzieje, bo już nawet
Co?
Którzy pochodzą z Izraelu.
nie widziałem.
Co to się dzieje? Bo ja nie rozumiem.
A właśnie z kim ma wojnę Izrael, bo ja nie znam się.
To wtedy, kiedy Ariel Sharon został ministrem.
Co my mamy zrobić? Powiedzieć widzom, że Dobra, bo ta pizza trochę...
Ariel...
Krzyczy głośno jej. Krzyczy głośno, lubię dzieci. Lubię kozak.
T, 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 T.
Oni to bardzo ciekawa rasa.
Okej, co jesteś?
A muszę mu dać ugotowaną?
Tak, bo nie ugotowano mnie włożyć do pudełka. Z jakiegoś powodu. Wcale nie próbowałem!
<laughs> Bóg ci nie pozwoli.
<laughs> Tak.
Bóg nie lubi takiej pizzy. Szczerze, wypadałoby złożyć ofiarę.
No, najlepiej chyba z...
Złożymy tego chłopa, bo jest brzydki.
No.
Ty. Kulkit.
Gdzie? Ale brzydki cosplay.
Kulej.
Cześć, sam chcę. A, bez pepperoni grzyby.
Dodaj grzybki. Weź idź po pepperoni.
Michał, w końcu się Ej, co się stało? On się w końcu uciszył, matko boska.
Szczerze? Zgaduję, że mu się encyklopedia na telefonie skończyła.
<clears throat> Dobra, jak tak mówiłeś, dobra. Teraz zobaczmy.
<laughs>
Jedyny amerykański prezydent, który chciał się postawić Izraelowi, który
Met a strange lady, she made me nervous. She took me in and gave me breakfast. And she said, do you come from a land down under, where women go and men plunder? Can't you hear the thunder?
You better run, you better take cover.
No nie wiem, co to jest. Co się tak odsuwasz?
On musi iść do swojego Yapping Corner.
Dobra, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
My name is Michał and I sit in the corner.
<laughs> Jaki yapping?
Tu, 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 tu.
Nie chcieć mówić, to nie jest yapping, tylko to są szczere fakty.
No, w twoim Yapping Corner.
Dobra.
<laughs> Się boję, co powie pani od historii.
Poczekaj, poczekaj.
Czyli teraz nie dzwonimy po policję, tylko idziemy po tego.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Jak zadzwonisz po policję, to ci włożę.
Chwila, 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 chwila. A powiedzieć ci fun facta?
Poczekaj.
Wiesz, że cała szkoła z nauczycielami za mój kanał?
Tak będą wyglądać.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj.
Traveling in a freighter combi on a hippie trailhead full of zombies. I met a strange lady, she made me nervous. She took me in and gave me breakfast. And she said, "Do you come from a land down under, where women glow and men plunder? Can't you hear the thunder? You better run, you better take cover."